Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Moi kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w naszym kolejnym spotkaniu piątkowym, wieczornym, zasypiakowym, jednocześnie litanijnym. Dzisiaj sobie odmówimy litanię nadziei, taką litanię, która ma wzbudzać w nas nadzieję. Zanim to zrobimy, to chwila modlitwy, no i właśnie może rzeczywiście w tym temacie zróbmy tą modlitwę. Kochani, niech każdy z Was teraz przez chwilę pomyśli o tym, no właśnie, na co ma nadzieję? Przedstaw Panu Bogu swoje nadzieje, może takie trudne, wręcz niewyobrażalne, które nie wiadomo, czy się spełnią kiedykolwiek. Aż nam trudno czasem w nie uwierzyć, nie, że to możliwe. Pokażmy teraz Panu Bogu te miejsca, gdzie mamy nadzieję na jakieś dobro. Przedstawmy Mu to, żeby wiedział, chociaż oczywiście On wie, ale żeby to z naszego serca płynęło do Niego, gdzie z nadzieją czekamy na jakieś sprawy. Przedstawcie Mu teraz to w chwili modlitwy. Panie Jezu, Ty jesteś wierny swoim obietnicom. Ty nam obiecałeś, że będziesz słuchał naszych próśb, że w Tobie możemy pokładać nadzieję. Dlatego prosimy Cię, wysłuchaj tych naszych nadziei, wysłuchaj tych naszych oczekiwań i działaj w nich zgodnie z Twoją wolą, wypełniaj ją, tak jak Ty wiesz, dla nas będzie najlepiej. Całkowicie Ci się powierzamy i całkowicie Ci się oddajemy. Bardzo Cię o to prosimy, niech tak się stanie. Amen. I moi drodzy, teraz litania nadziei. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Który mi we wszystkim chcesz pomóc, zmiłuj się nad nami. Któryś mi przyrzekł pomoc, zmiłuj się nad nami. Wszystkich łask mi potrzebnych, tak przyrodzonych, jak i nadprzyrodzonych, spodziewam się, o Boże. Codziennego pokarmu spodziewam się, o Boże. Pomocy we wszystkich moich sprawach spodziewam się, o Boże. Zachowania mnie od nieszczęścia i niebezpieczeństwa spodziewam się, o Boże. Pomocy w pokusach do grzechu spodziewam się, o Boże. Stałej cierpliwości w utrapieniach i przeciwnościach spodziewam się, o Boże. Odpuszczenia grzechów spodziewam się, o Boże. Szczerej poprawy życia spodziewam się, o Boże. Postępu we wszystkich cnotach spodziewam się, o Boże. Pomnożenia się w łasce spodziewam się, o Boże. Wytrwania w dobrym spodziewam się, o Boże. Pełnej zasług i cnót śmierci spodziewam się, o Boże. Wiecznej szczęśliwości i radości z Tobą w niebie spodziewam się, o Boże. A tego wszystkiego bez żadnej bojaźni spodziewam się, o Boże. Choćby się wszystko przeciw mnie sprzysięgło, mam nadzieję, o Boże. Choćby mi się zdawało, żeś mnie sam nawet opuścił. Mam nadzieję, o Boże. Nie w sobie, ani w moich siłach. Mam nadzieję, o Boże. Nie w ludzkiej łasce ani pomocy. Mam nadzieję, o Boże. Nie w rozumie mądrości i mocy świata, ale w Tobie samym. Mam nadzieję, o Boże. W Twojej dobroci, opatrzności i wszechmocy. Mam nadzieję, o Boże. W Twojej nieomylnej wierności w dopełnieniu tego, co przyobiecujesz. Mam nadzieję, o Boże. W Twojej łasce, której nie odmawiasz nikomu, ktokolwiek Cię o nią prosi. Mam nadzieję, o Boże. W nieskończonych zasługach Syna Twego, który jest naszym Odkupicielem. Mam nadzieję, o Boże. We wstawiennictwie wszystkich świętych. Mam nadzieję, o Boże. W zjednoczeniu z ową gruntowną ufnością i nadzieją, którą w Tobie pokładali wszyscy sprawiedliwi. Mam nadzieję, o Boże. W zjednoczeniu z najdoskonalszą ufnością i nadzieją, którą w Tobie pokładała Najświętsza Maryja. Mam nadzieję, o Boże. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się.
O Boże, który nikogo nie opuszczasz i ufającego Tobie nie gubisz, proszę Cię przez Twoją ojcowską dobroć, daj mi synowską ufność w Tobie, a niedowierzanie sobie. Daj, abym we wszystkich potrzebach i niebezpieczeństwach jedynie do Ciebie się uciekał, bo Ty najlepiej wiesz, co jest moim pożytkiem i możesz mi pomóc. Polecam wszystko Tobie i Twej opatrzności. Daj mi tylko, o Boże, abym Ci się zawsze podobał i był wierny Tobie, póki tam nie dojdę, gdzie Ty doskonale spełniasz nadzieję wybranych. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Moi kochani, na sam koniec oczywiście dajcie mi się proszę pobłogosławić, poproszę o wasze czoła. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego wszystkiego, kochani, dobrej nocy. Bardzo was ściskam, bardzo was pozdrawiam i do usłyszenia już jutro. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.